Namaste, kochani, Black and White Yoga blogspot kropka com. Trzeci dzień ogólnopolskiej kwarantanny, pozostawania w domach oraz ograniczania kontaktów międzyludzkich, bycia w większych grupach. Nasza wiosenna joga relaksu zamieniła się w jogę w mniej spokojnych czasach. Mam dzisiaj dla Was mudry oraz łagodną praktykę z klockiem lub z książką. Pamiętajcie, że zawsze możecie ten klocek zamienić na grubą książkę, jakąś solidną, albo wziąć dwie, trzy poduchy i nawalić jedną na drugą. Od czego zaczniemy? Od mudry pchu, czyli od mudry pewności siebie. Usiądźcie sobie wyżej na książce albo na klocku w ulubionym siadzie. I teraz zróbcie coś takiego. Chowamy do wnętrz dłoni najmniejsze palce, piąte i czwarte palce serdeczne. Przyciskamy je kciukami, a palce wskazujące i środkowe układamy w gest zwycięstwa, litery V. Kładziemy wnętrze dłoni na kolanach, prostujemy plecy, pierś do przodu, czubek głowy do sufitu. Zamknijcie oczy i przełączcie się na oddech tylko przez nos. Oddychajcie bardzo głęboko, z wdechem koncentrując się na rozciągnięciu klatki. Z bardzo długim wydechem rozluźniajcie barki. Możecie oddychać głośnym oddechem ujjayi. To oddech wojownika stosowany w asztandze jodze, który subtelnie szumi nam w gardle. Nie zdziera gardła, ale subtelnie szumi. Ten oddech dodatkowo relaksuje umysł. Dotlenia mocniej. Wdech rozciąga klatkę, a wydech rozluźnia barki. Pogłębiaj oddech. Przypomnij sobie najfajniejsze momenty z Twojej praktyki albo z podróży. Na chwileczkę skup uwagę na wewnętrznym spokoju i radości. Cały czas pogłębiaj oddech przez nos, szumiący w gardle oddech ujjayi. Szum słyszysz tylko Ty. Wydłużaj każdy wdech i wydech.
Powoli przełącz się na skupienie na dłuższych wydechach. Przeciągaj każdy wydech, tak żeby naturalnie przeszedł we wdech, ale nie na siłę. Staraj się wydłużać wydechy. Dłuższy wydech uspokaja układ nerwowy, uspokaja umysł. Zaraz poczujesz spokój, który zamieni się w pewność siebie, pozytywną. Spokój wewnętrzny to również lepsza koncentracja na naszej pracy zdalnej. Rób dłuższe wydechy. Z długim wydechem poczuj pewność siebie i spokój, wewnętrzną siłę. Przeciągaj wydechy, ale w sposób naturalny, tak żeby naturalnie przeszły we wdech, bez uczucia przyduszania. Pamiętaj, że długi wydech ma Twoje własne tempo. Starasz się go wydłużać w swoim tempie, w swoim własnym zakresie. Koncentruj się na dłuższych wydechach. Czując przypływ spokoju wewnętrznego i pewności siebie, powolutku rozluźnij prawą dłoń, lewą zostawiamy w mudrze bhu, czyli w naszej fałce. I teraz weź jeszcze jeden głęboki wdech i długi wydech obydwiema dziurkami i na końcówce wydechu zatkaj prawą dziurkę prawym palcem wskazującym. Kilka głębszych oddechów lewą dziurką. Zostań w mudrze bhu, w lewej dłoni. Prawa dłoń palcem wskazującym przyciska prawą dziurkę. Oddychamy przez nos tylko lewą dziurką. Ten oddech możesz stosować przed snem albo jak usłyszysz dużo denerwujących informacji. Oddech lewą dziurką uspokaja. Wieczorem stosuj go nawet do dziesięciu minut. Rano wystarczy około minuty.
Uspokoi rozkołatane myśli, przyniesie uczucie jeszcze większego spokoju, rozluźnienia. Oddech lewą dziurką nosa. Jest powolny i wydłużony. Spokojny, płynący, skupia Twoją uwagę na wewnętrznej ciszy, na Twojej własnej sferze, na Twojej przestrzeni wewnętrznej, nieważne co się dzieje, czy inni denerwują się, panikują. Ty jesteś spokojny. Bardzo powolutku zrób jeszcze jeden głęboki wdech lewą dziurką i bardzo długi wydech lewą dziurką. Z końcówką wydechu odetkaj ją. Otwórz oczy, rozetrzyj dłonie, poprzeciągaj się na chwilę i połóż się do naszej Setu Bandhasany otwierającej klatkę. Kładziemy klocek, zwinięty koc, dwie, trzy poduchy pod kością krzyżową. Jeżeli chcesz mocniej odczuć rozciągnięcie w przodzie ciała, to grubą książkę bądź klocek stawiamy, popatrz, średnią wysokością, to jest płaska, to jest średnia. Pod kość krzyżową i powolutku umiejscawiając sobie dobrze nasz obiekt, tak żebyśmy czuli tylko podparcie punktowe. Z wdechem prostujemy nogi, przenosimy ramiona za głowę. Na wydechu zostajemy, oddalamy barki od uszu, puszczamy nogi luźno. I z wdechem, jak chcesz, możesz chwycić się za przeciwne łokcie albo podłożyć złączone dłonie pod głowę. Setu Bandhasana z klockiem bądź sprzętem pod kością krzyżową. Uwalnia napięcia z całej przedniej taśmy powięziowej. Dużo teraz siedzimy, uciskamy klatkę. W tej pozycji z wdechem koncentruj się na mocnym jej rozciąganiu. Przy okazji ciągną pachwiny. Na bardzo długim wydechu rozluźniaj całe ciało. Z wdechem możesz ziewać, jeśli masz ochotę.
Na wydechu, jeśli chcesz, możesz przeciągać się, napinając na momencik wszystkie mięśnie, czując rozprężenie w ciele. Głębokie wdechy, zmieniaj ułożenie ramion na chwyt dłoni za łokcie. Przeciwny splot ich, tak jak czujesz. Oddychaj bardzo, bardzo głęboko. Staraj się oddalać barki od uszu, wydłużać szyję, rozciągać ją, uwalniać kark od napięcia. W tej pozycji możesz zostać nawet na dziesięć minut i zatrzymać mój filmik, także radzę Ci to zrobić. Zatrzymać teraz filmik i zostać na dziesięć minut w Setu Bandhasanie z klockiem pod kością krzyżową. W Setu Bandhasanie koncentruj się z wdechem na mocnym rozciągnięciu w przodzie ciała, a na wydechu rozluźnij całe ciało. Po dziesięciu minutach, gdy już odpalisz filmik ponownie, z tej pozycji popatrz, uginamy kolana, stawiamy sobie stopy na macie i przytrzymujemy sprzęt, jeśli nam się chwieje pod kością krzyżową. I z kolejnym wdechem unosimy nogi w górę. Możecie też zawsze położyć klocek na płasko albo położyć sobie poduchę pod kością krzyżową. Jeśli czujecie, że klocek się nie chwieje, to dłonie na dolne żebra, nogi w górze Viparita Karani. Rozluźniamy nasze nogi. Barki w dół od uszu, możecie ziewać, kiedy macie ochotę. Zostajemy na dziesięć głębokich oddechów z nogami w górze. Rozluźniamy wszystkie napięcia z mięśni. Z naszych nóg, które chodziły przez całe dwa tygodnie robiąc zakupy, jak my znaczy się robiliśmy zakupy. Z naszych nóg, które siedziały razem z nami na krzesłach i fotelach, jak zapadliśmy się w nie, pozostając w domu. Oddychajcie bardzo głęboko, przestrzennie. Możecie zmieniać układ ramion. Mogą być wzdłuż ciała. Możesz ziewać z wdechem, a na wydechu rozluźniać całe napięcie. Nogi luźne, spokojny, bardzo wydłużony oddech.
Poczuj spokój w ciele i w umyśle. Naszą dzisiejszą sekwencję wykonuj zarówno rano, jak i wieczorem. Możesz ją nawet zrobić po mocnej praktyce ashtanga jogi albo vinyasy. Pamiętaj, że wiosenny kurs jogi relaksu uczy nas spokoju wewnętrznego i rozluźniania ciała. Bardzo, bardzo powolutku. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech w Viparicie Karani. I na wydechu ugnij kolana, postaw stopy na matę. Z wdechem unieś miednicę, odstaw klocek na bok i z wydechem przejdź sobie na chwileczkę do siavasany, poprzeciągaj się. Zostań jeszcze na macie, oddychając bardzo głęboko, wykonując dowolną, ulubioną mudrę z naszego zestawu. Ja już Wam na dzisiaj dziękuję. Praktykujcie z Black and White Yoga blogspot kropka com z Anią jogę relaksu. Namaste.